Hej, troszkę się zdrzemnąłem. Mamy piątek, piątek wieczór można powiedzieć. Miałem dzisiaj skończyć pracę o godzinie 12, a skończyłem pracę o godzinie 16. 4 godziny opóźnienia. Mimo to jestem wyrąbany jak cholera, miałem bardzo intensywny tydzień. Przyszedłem na chwilkę na Alpina Garage coś sobie podubać. Po mojej lewej stronie stoi Alpina B5S. Po mojej prawej stronie stoi Alpina B5. Po mojej lewej stronie stoi Alpina B5S w kolorze szafir, czarny metalik. A po mojej prawej stronie stoi Alpina B5 w kolorze Deep Green, jedyna na świecie. Tutaj po mojej lewej stronie stoi wersja LCI. Po mojej prawej stronie stoi również wersja LCI. Ale ta ma literkę S, a ta nie ma literki S. Co to znaczy literka S? Literka S to znaczy SK, czyli ma 530 koni w wyrażeniu horsepower. Zielona ma 500 koni, ale jest poliftówka. Dowiem się, bo zapomniałem, ile tak naprawdę wyszło poliftówek nie w wersji S, ponieważ Alpina przeważnie robiła w ten sposób, że jak BMW robiło lifting, to Alpina wrzucała S-ki, to były wzmocnione wersje. A nie wiem dlaczego tutaj kilka sztuk powstało poliftówek, ale nie S-ek. Baza. Bazą do tych samochodów jest BMW 545 z oznaczeniem silnika N62B44 o mocy 333 koni w wyrażeniu horsepower. Dlaczego? Bo tam przelicznik jest troszeczkę inny. Tutaj wygrzmocili z niej 530 koni kompresorem, a tutaj 500 koni również kompresorem. Linia stylistyczna Eski i zwykłej LCI z przodu jest dokładnie ta sama. Nie wiem dlaczego lampy są oryginalne w jednej i drugiej i tu są zielonkawe, a tu są po prostu takie ładne kliry. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Czy one po prostu ze starości tak ładnie się zestarzały pod karoserię? Nie mam zielonego pojęcia. No przecież poza tym między nimi jest 2 lata różnicy. Tutaj mamy 47 tysięcy przebiegu, tutaj mamy 86 tysięcy przebiegu. Cechy wspólne. Obie te dwie sztuki mają system EDC. Jest to system taki sport tamtych czasów. Jest to system elektromagnetycznego, elektrycznego, elektronicznego utwardzania zawieszenia, aby można było troszeczkę bardziej sportowo sobie pojeździć. Ja osobiście widzę tą różnicę, ale ona jest bardzo minimalna. Zresztą jak poczytacie, to BMW samo to potwierdza. <clears throat> Przepraszam. Kompresory.
Tu są zamontowane kompresory BMW. Kompresory montowało tylko i wyłącznie BMW Alpina. Montowało kompresory tylko i wyłącznie w modelach E60, E61, E65, E66, czyli w B7, B7L. Ja osobiście nie za bardzo lubię kompresory ze względu na charakterystykę przyrostu mocy względem obrotów. Mimo tego, że kompresor jest spięty pachem w jednej i w drugiej i krzywa przyrostu mocy jest troszeczkę inna niż w turbodoładowanych silnikach. Ten samochód, gdy wyłączymy te samochody, jeżeli wyłączymy kontrolę trakcji i będziemy chcieli sobie pójść, wyjść uślizgiem, to ten samochód po prostu zrobi nam kuku, bo jak wpadnie w złość, to jest ją bardzo ciężko opanować. Co jeszcze z kompresorami? Z kompresorami no niestety trochę w tych autach był problem i trzeba sobie to tutaj powiedzieć jasno. Niestety kompresory wymagają bardzo dużej pielęgnacji i przede wszystkim jeżeli chcemy dawać czadu, to musimy go porządnie rozgrzać. I przykładowo w tej Alpince jest kompresor wymieniony. Pokażę w przebitce numer, że jest inny, jest nowszy, sprawdzałem, a tutaj kompresor jest oryginalny. Może dlatego, że między nimi jest różnica 40 tysięcy kilometrów, więc ja osobiście nie jestem za kompresorami. Mimo tego, że w SC jeszcze dół jest bardziej poprawiony, ona jest jeszcze bardziej elastyczna z dołu, co przeładowanie tego kompresora obniża. Także jedziemy i depniemy, to po prostu nas wyrywa, ale i tak jest średnio z kompresorem, więc ja po prostu albo klasyka bez turbin, albo po prostu z turbinami. Kompresory są spoko, ale no mi jakoś tak średnio. W następnym short, bo tak można powiedzieć, to jest short odcinek, w następnym short odcinku skupimy się na wnętrzu i na dupeczkach, a dzisiaj skupiliśmy się na frontach. Miłego weekendu wszystkim. Ja jadę odpocząć do domu. Trzymajcie się, pa.
Jako dopełnienie tego materiału trzeba zwrócić uwagę na ceny tych samochodów. Otóż wersje przedliftingowe B5 są nieco tańsze niż wersje poliftingowe. No, dla mnie to jest normalna sprawa, ponieważ BM-ki przedliftingowe, zwykłe serie 5 są również tańsze niż wersje poliftingowe. Ze względu na to, że Alpiny mają te ceny razy wyższe niż klasyczna BMK, to wiadomo, że ta dysproporcja też jest troszkę większa, ale nie zniechęcajcie się. To jest również Alpina i to jest również zajebista Alpina B5 z 4.4 z kompresorem. Więc jeżeli ktoś krzyczy, jak na przykład w Polsce chyba są dwie i to chyba na dodatek niebieskie, jedna chyba za 120, 130, druga za 169, to w mojej ocenie to są bardzo adekwatne ceny do stanu tych samochodów. Jedna jest chyba Ronin, notabene chyba w ogóle mój śledzący. To jest adekwatna cena i ta jedna chyba ma troszkę wyższy przebieg, też jest adekwatna. W Niemczech jest natomiast chyba jeden albo dwa polifty i to są już ceny powyżej 200, to też są adekwatne ceny. A piękna SK z indywidualnym wnętrzem, tak jak na przykład moja, bądź też naprawdę z małym przebiegiem, gdzie cena może strzelać pod 300 tysięcy, to też będzie adekwatna cena. Weźcie pod uwagę to, że ceny tych samochodów już niższe nie będą. Te samochody będą drożały, tym bardziej, że Alpina w tym roku już niestety kończy swoją działalność. A co zrobi BMW? Też nikt nie wie i zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało, ale jeżeli ktoś się nosi z zamiarem zakupu B5 E60, no to kupujcie, bo taniej na pewno nie będzie, a będzie tylko drożej. Więc z mojej strony uzupełnienie do materiału, który zaprezentowałem i co? Nara, nara.